Wystawa zrodziła się z potrzeby opowiedzenia o najtragiczniejszym konflikcie w historii cywilizacji, jakim była II wojna światowa. U jej fundamentów położyliśmy szeroką refleksję o antychrześcijańskich prądach filozoficznych XIX wieku, które zaprzeczały istnieniu Boga. Jeśli nie ma Boga, to my musimy stać się bogami i decydować o życiu i o śmierci. Słowa zapisane przez takich myślicieli jak Marx, Engels czy Fryderyk Nietzsche, wypaczone potem w niektórych aspektach przez polityków i twórców sowieckiego komunizmu i niemieckiego nazizmu, a w innych fragmentach wprost oddające to, co myśleli filozofowie o nadczłowieku czy o wojnie i terrorze, doprowadziły w końcu do wybuchu II wojny światowej. W wyniku porozumienia dwóch równie przerażających totalitaryzmów nad świat nadeszła hekatomba, która pochłonęła dziesiątki milionów ofiar.
Największym wyzwaniem, przed jakim stanęliśmy podczas projektowania wystawy, było dostarczenie widzom kompleksowego przeżycia, zawierającego wszystkie zagadnienia, które w wystawie chciało zawrzeć Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku. Postanowiliśmy zaproponować coś niestandardowego, czyli zwiedzanie wystawy w sposób nieliniowy. Zwiedzający na początku doświadczają silnych emocji w przestrzeni nazwanej przez nas prologiem, następnie przechodzą do centrycznie skomponowanej przestrzeni idei, planów, w której centrum znajduje się instalacja nawiązująca swoim architektonicznym wyrazem do gabinetu XIX-wiecznych myślicieli, centrum całej wystawy. Zwiedzający mogą nawigować do dwóch pozostałych przestrzeni, czyli do przestrzeni mówiących o walce Polaków na wielu frontach oraz do przestrzeni opowiadającej o ich cierpieniu. Zależało nam na tym, aby taką standardową, muzealną narrację, opartą w pierwszej kolejności na eksponatach, a następnie na ikonografii i infografikach, uzupełnić o elementy scenograficzne, które potęgują i tak silne emocje zwiedzających i dopełniają narrację poszczególnych działów.
Marsz obu totalitaryzmów, niemieckiego nazizmu i sowieckiego komunizmu, ku zniewoleniu całej Europy rozpoczął się w Polsce 1 września 1939 roku. Polski naród od pierwszego do ostatniego dnia wojny walczył w obronie najważniejszych dla nas wartości, ale także cierpiał. Obie te ścieżki walki i cierpienia można zobaczyć na naszej wystawie, wybierając drogę, którą chcemy przejść, aby poznać polskie doświadczenie w czasie II wojny światowej.